A dzisiaj ferratka, ale patrzcie na to. No to jest takie ładne miejsce nad rzeczką, opodal krzaczka. A patrzcie, gdzie my się wbijamy. Tam i widać, jak oni tam idą, popatrz. Czaisz? No powiem wam, że to wygląda naprawdę imponująco. Normalnie się czuję, jakbym był w Dolomitach. Patrzcie, tam takie skały duże. Tutaj skały. I tu się będziemy wspinać. No ja nie wierzę. No bajeczka. Po drodze jest taki wąwozik. Zobaczcie, i tak wygląda. Zobaczcie, jak cały wygląda. I tutaj zobaczcie, są takie jakby pręty, jakby tu ferratka miała tu być tutaj, o, widzicie? No jak ładnie. Zobaczcie, jak tutaj jest magicznie. No, no, ta Rumunia naprawdę mnie pozytywnie zaskakuje. No po prostu wow. Szczena mi opada, serio. Coś pięknego. No to teraz oficjalnie doczłapałem się do początku. Tu jest linka. I wchodzimy. La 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 la. No powiem wam, zaczyna się jak u Hitchcocka. Czyli pełne przerażenie. No później chyba będzie tylko gorzej. <laughs> Dobra, dobra ferratka, naprawdę. No takie widoczki. I tutaj biegnie ferratka. Przyjemnie jest. Naprawdę przyjemnie. Jaram się jak mały. No, idzie się po takiej pionowej ścianie, zaraz wam pokażę. To naprawdę miło. Takie macie inne ujęcie niż z kamerki trzysta sześćdziesiąt, aczkolwiek z kamerki będzie lepsze ujęcie, no ale tak dla różnorodności ujęcia. Super, super ferratka, naprawdę ekstra szpas. Wszedłem na ten poziom trudności D, bo tutaj jest wycieczka i oni idą sobie gdzie indziej. A my weszliśmy sobie na tą ee, o, linkę i pod nami, popatrzcie, pod nami. Nieźle, nie? Nieźle to wygląda.
Zobaczcie, jaki ładny widoczek stąd jest. Jeszcze nie wszedłem na samą górę. No ale już tam chyba niewiele brakuje. Tutaj wycieczka odpadła, jest tutaj niżej, o. Poszli tym łatwiejszym szlakiem, zawracają, a ja poszedłem tym D. No, skoro moja trudność to E, no to w sumie D dał radę. Fajnie, naprawdę fajnie. Miło. Lubię takie górki. A wy? Zobaczcie, jak ładnie. No coś pięknego. Do góry. No już niebawem. Nie wiem, czy tam się będziemy wspinać, bo tam jakiś szlak jest zamknięty, bo w trakcie budowy jest. I idę jedynym, który został. No na razie jest ekstra. No i moi drodzy, mamy to. Jesteśmy na szczycie. Wdrapaliśmy się. Razem można by powiedzieć. Towarzyszyliście mi. Za co dzięki. A tu jest jeszcze wyższa górka i tam jest jeszcze wyższa górka. No ale ferratka wiedzie dotąd. I to już jest koniec definitywny. Super, super. Nie wiem, czy puszczać drona. A, chyba puszczę. Co mi tam.
No powiem tak. Jest topka, no. Może nie jest najlepsza, na jakiej byłem, bo te w Dolomitach yy, no, są ładniejsze i lepsze, ale jest naprawdę super. Top of the top. Ścisła czołóweczka. The beściak.
Na dachu świata.
Ach. To do zaś!